Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Niedawno pojawiła się informacja o tym, że w aktualizacji 1.45 pojawi się nowe miasto i jedna z dróg zostanie przedłużona w American Truck Simulator. Długo nie trzeba było czekać i teraz wiemy, że w Euro Truck Simulator 2 w kolejnej aktualizacji dla posiadaczy dodatku Krone Trailer Pack pojawi się kilka bardzo ciekawych rzeczy. Między innymi będą to dwie nowe naczepy i długo wyczekiwana fabryka Krone. Jednak po kolei, najważniejsze na końcu. Na początku o naczepach, bo pojawią się dwie nowe naczepy. Pierwsza z nich to Paper Liner, która wygląda podobnie jak te standardowe, zwykłe naczepy i prawdopodobnie w grze również pewnie będą spełniać standardowe funkcje. Natomiast druga naczepa to Profil Liner Building, także te dwie naczepy pojawią się w tym dodatku dla obecnych posiadaczy i dla tych, którzy później zdecydują się to kupić, bo to oczywiście będzie wliczać się w cały ten content, jaki zawiera ten dodatek. Oprócz tego pojawi się 5 nowych rzeczy, które można umieścić sobie w kabinie ciężarówki. Z bloga można zobaczyć 4 i są to następująco: bidon, pluszowy miś, taka zabaweczka, ciężarówka, mały samochodzik i zeszyt. No i najważniejsza rzecz, jaka będzie dostępna dla posiadaczy tego dodatku, to dostęp do fabryki Krone. Tak, do tej fabryki, na którą długo wyczekiwaliśmy, no jak się okazuje jednak tylko dla posiadaczy dodatku Krone Trailer Pack. Jednak posiadając ten dodatek, no będzie można tutaj przyjechać do tego całego miejsca, zabrać jakiś specjalny ładunek, czy też nawet przywieźć jakiś ładunek do tego miejsca, bo oczywiście zleceń tutaj nie zabraknie. Oprócz tego można oczywiście zobaczyć, jak SCS Software odwzorowało tą całą siedzibę i to całe główne miejsce, do którego specjalnie się udali, czy to żeby pobrać materiały do zrobienia naczep, czy też właśnie przygotować sobie odpowiednie materiały do zrobienia tego całego miejsca. No trochę czekaliśmy na tą fabrykę, no ale oficjalnie pojawi się właśnie w aktualizacji 1.45. Z tym, że te wszystkie omawiane nowości będą dostępne tylko dla dodatku Krone Trailer Pack. Także jeśli go nie posiadacie, no to polecam poczekać na przykład na przeceny i wtedy przy dobrych cenach można się w niego zaopatrzyć. Polecam, bo dobre naczepy, a tutaj przy okazji jeszcze fajne miejsce się pojawi. Natomiast jeśli chodzi o ten odcinek, to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć!